Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pana od Muzyki, gdzie opowiadam o zagadnieniach związanych z edukacją muzyczną Waszego dziecka. Ja nazywam się Łukasz Różyło, na co dzień jestem pianistą i organistą, pedagogiem muzycznym, a także twórcą Pana od Muzyki, czyli mobilnej, innowacyjnej szkoły muzycznej w Twoim domu. A dzisiaj porozmawiamy sobie o powodach rezygnacji uczniów. Zastanowimy się razem, dlaczego uczniowie rezygnują z nauki, a ponieważ lepiej uczyć się na cudzych błędach niż na swoich, spróbujemy tych typowych błędów nie popełnić. Jesteście ciekawi? No to zaczynajmy. Głównym i najczęstszym powodem, z jakiego uczniowie rezygnują z muzycznej edukacji, jest niewłaściwy wybór nauczyciela. Ma to szczególne znaczenie w przypadku małych dzieci i pierwszego pedagoga muzycznego, kogoś, kto będzie wprowadzał dziecko w świat muzyki. Wybór takiej osoby jest niezwykle, niezwykle istotny. O tym, jak to zrobić, jakie pytania należałoby zadać, jak znaleźć taką osobę, nagrałem dla Was osobny film. Link do niego znajdziecie w opisie. Jest to odcinek Jak wybrać pierwszego nauczyciela. Niestety często okazuje się, że głównym kryterium wyboru jest jedynie cena i rodzic wychodzi z założenia, że skoro nie chce wychować wirtuoza, nie zależy mu na tym, żeby dziecko wygrywało muzyczne konkursy, to tak naprawdę można powierzyć taką edukację komukolwiek. Ma to oczywiście często opłakane skutki. Taka osoba, jeżeli pedagogika muzyczna jest dla niej jedynie dodatkowym zajęciem, jeżeli nie lubi tego, ale jedynie dorabia sobie w ten sposób, zwyczajnie nie będzie zmotywowana. Jej wybory na przykład repertuaru dla ucznia, jej zaangażowanie na lekcji będzie na zupełnie innym poziomie niż kogoś, dla kogo pedagogika muzyczna jest pasją. Bardzo ważne jest, żeby pierwszy pedagog zbudował dobrą relację z uczniem, żeby dziecko go zaakceptowało, w pewnym sensie także polubiło. Jeśli to się nie wydarzy, to przekazywanie dziecku muzycznej wiedzy może być bardzo, bardzo trudne. W skrajnych przypadkach, jeśli dojdzie do jakiegoś konfliktu między uczniem a nauczycielem, jeżeli dziecko się zablokuje, nauczyciel będzie mu narzucał swoje pomysły z pozycji tylko autorytetu, będzie bez empatii, będzie słownie napastliwy, może okazać się, że dziecko po prostu zrezygnuje. Ale najgorsze tutaj jest to, że dziecko ocenia całą muzykę przez pryzmat nauczyciela. Bardzo często jest tak, że jeżeli ten pierwszy nauczyciel go zrazi, to może powstać w jego głowie taka blokada, że tak naprawdę w ogóle nie chce mieć nic wspólnego z muzyczną edukacją. I przekazywanie muzycznej wiedzy przez kolejnego pedagoga będzie dla takiego dziecka znacznie, znacznie utrudnione. Słowem, dobry wybór nauczyciela jest kluczowy, a często właśnie to względy ludzkie są głównym powodem rezygnacji.
Kolejnym powodem, dla którego uczniowie rezygnują z nauki, jest brak wsparcia rodziców. Jeżeli rodzic jest niezaangażowany w ten proces dydaktyczny, to w dziecku bardzo łatwo pojawia się takie uczucie zniechęcenia, wypalenia i ta jego motywacja bardzo, bardzo przygasa. Oczywiście zdarzają się przypadki, gdzie rodzic się kompletnie nie angażuje, a dziecko jest tak silne i tak zmotywowane, że i tak odnosi świetne efekty, ale to są bardziej wyjątki potwierdzające regułę. Nasze doświadczenie pokazuje, że jeżeli rodzic zaangażuje się w ten proces, będzie uczestniczył w lekcjach, będzie w kontakcie z nauczycielem, pomoże nam zorganizować tą codzienną rutynę, żeby dziecko siadało do instrumentu i ćwiczyło, wtedy ten rozwój muzyczny idzie znacznie, znacznie szybciej. Natomiast często jest tak, że rodzic ogranicza swoją rolę jedynie do zaproszenia nauczyciela, opłacenia lekcji bądź zawiezienia dziecka do szkoły muzycznej. I wtedy to dziecko rozwija się po prostu znacznie wolniej. Nawet jeżeli na początku nie przetnie to tego procesu, to dziecko po prostu naturalnie wygaśnie, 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 aż w końcu po roku, po wakacjach zrezygnuje, ponieważ taka nauka chaotyczna i bez postępów nie będzie sprawiała mu wiele satysfakcji. Kolejnym powodem rezygnacji jest często brak miejsca do nauki. Jeżeli dziecko nie dysponuje instrumentem, jeżeli ćwiczy jedynie podczas lekcji z nauczycielem, to ten proces dydaktyczny bardzo, bardzo spowalnia i tak jak wspominałem wcześniej, może pojawić się dużo łatwiej taka rezygnacja. Miałem kiedyś taką uczennicę, do której dojeżdżałem do domu jej dziadków i raz w tygodniu miała tam lekcję. Natomiast przez pół roku nie udało mi się namówić, pozyskać tych państwa do tego, żeby po prostu kupili dla dziecka instrument. Z tego powodu ten rozwój szedł bardzo powoli, chociaż dziecko było naprawdę bardzo zdolne i prognozujące. Niestety ten brak instrumentu sprawiał, że wiele rzeczy, których nauczyło się podczas jednej lekcji, po prostu na kolejnej lekcji musieliśmy zupełnie od zera przypominać sobie. Często ludziom się wydaje, że do nauki muzyki wystarcza talent, co oczywiście jest nieprawdą i mówiłem już o tym wielokrotnie. Tak naprawdę ta codzienna rutyna jest kluczowa i dziecko, które nie ma instrumentu, jest pozbawione możliwości ćwiczenia, po prostu będzie rozwijać się znacznie wolniej. W naszej szkole, w Panu od Muzyki, rozwiązujemy ten problem w ten sposób, że rodzic ma możliwość wypożyczenia, wynajęcia instrumentu od szkoły. Dzięki czemu na pierwszym etapie nauki, kiedy nie jest jeszcze na tyle pewien, że może wydać większe pieniądze na zakup fortepianu czy pianina, po prostu wynajmuje od nas instrument. Dzięki czemu dziecko może ćwiczyć już od początku i z lekcji na lekcję być przygotowane. A kiedy już jest gotowe do tego, żeby kupić własny instrument, wtedy po prostu decyduje się na taki zakup, pomagamy wybrać najbardziej odpowiedni, dopasowany instrument i dziecko już później ćwiczy na swoim instrumencie. Natomiast od pierwszych lekcji może wtedy ćwiczyć i ten proces idzie znacznie, znacznie szybciej. Przypomina mi się też taka historia, gdzie pracowałem w rodzinnym domu dziecka, to znaczy rodzice poza swoimi dziećmi adoptowali także inne i tych dzieci było w domu bardzo, bardzo wiele.
Ta idea jest oczywiście piękna i bardzo chylę czoła przed takim pomysłem, natomiast no niestety nie było tam warunków do nauki i chłopiec, który miał lekcję gry na instrumencie, nieustannie był absorbowany krzykami rodzeństwa, często jakieś dziecko się budziło, ktoś przychodził, ktoś krzyczał i po prostu w takim rozgardiaszu ta nauka szła bardzo wolno. Ten chłopiec bardzo szybko zrezygnował, ponieważ prawdopodobnie też warunków do nauki nie miał, nie mógł się zbytnio skupić na pracy przy instrumencie. Szybko też widać było spadek jego motywacji. Dziecko, jeżeli nie ma poukładanej przestrzeni, w której mogłoby się rozwijać, po prostu będzie uczyć się znacznie wolniej i jest tylko kwestią czasu, kiedy zrezygnuje. Kolejną barierą, która docelowo może doprowadzić do rezygnacji uczniów, jest takie oczekiwanie błyskawicznych sukcesów. I to zarówno przez uczniów, jak i przez rodziców. Często jest takie założenie, że do muzyki trzeba mieć talent. Jeżeli nie mamy talentu, to nic się nie uda. Jeżeli mamy talent, to tej pracy nie trzeba będzie włożyć i dziecko będzie pięknie grało. Ale to, kochani, jest mit i to jest nieprawda. Tak to po prostu nie wygląda. Na początku, na pierwszych lekcjach, kiedy te utwory są bardzo łatwe, gra się jednym, dwoma palcami, później dopiero kolejne paluszki dziecku dokładamy, to ono niejako tak jedzie na tym swoim wewnętrznym talencie i rzeczywiście nie musi z lekcji na lekcję ćwiczyć. Natomiast już po kilku, kilkunastu lekcjach te utwory znacząco się komplikują i są na tyle złożone, że dziecko nie jest w stanie ich ogarnąć od razu z marszu. Konieczne jest wtedy poćwiczenie osobno partii prawej ręki, partii lewej ręki, poćwiczenie fragmentami, wolno, być może innymi sposobami podanymi przez nauczyciela. I jeżeli dla dziecka jest to nie okej, jest to zrozumiałe, ale czasami też rodzic nie jest w stanie dziecka zmotywować do tego, że te efekty przyjdą dopiero po czasie. I takie dziecko się wypala, wypala. Obecnie też często obserwujemy u naszych uczniów to, że oni bardzo często chcą mieć sukces od razu. Jeśli coś im nie wychodzi od razu, po chwili, to już jest to dla nich bardzo nie okej i chcą zrezygnować. I tutaj bardzo ważna jest rola rodzica, żeby wytrzymać dziecko na tym etapie, powiedzieć: słuchaj, nie, teraz powalczymy z tym utworem tydzień i na przykład wtedy zadecydujemy, co dalej. Na pewno ci się uda. Często już po kilku takich sesjach ćwiczeniowych dziecko widzi, że swoją ciężką pracą było w stanie coś osiągnąć, było w stanie dowieść cel, który sobie zaplanowało. Natomiast jeżeli tego wsparcia ze strony rodzica nie ma i jest takie nastawienie, że jeśli jest opór, to rezygnujemy, zmieniamy zabawkę, po prostu dziecko uczy się tego i później także dalej w życiu nie będzie wytrwałe. Jest to powodem, dlaczego uczniowie też czasami rezygnują. Kolejnym powodem jest brak środowiska, integracji z tym muzycznym środowiskiem, które otacza dziecko. My często poza lekcjami w domach proponujemy konkursy, koncerty, wyjścia na występy innych znakomitych muzyków czy też pedagogów, jak również w wakacje muzyczne warsztaty.
I te propozycje sprawiają, że dziecko widzi muzyczne otoczenie, widzi swoich kolegów grających. Czasami kolega się pomyli, wyjdzie zapłakany, ale później wyjdzie drugi raz i zagra pięknie. Czasami zagra utwór, który my byśmy bardzo chcieli zagrać, co nas też motywuje do pracy. Ostatnio rozmawiałem z jedną z naszych mam i powiedziała właśnie, że dzieci, jej synowie po koncercie zwariowali, to znaczy teraz nie może ich w zasadzie odkleić od pianina, są bardzo zmotywowani do ćwiczenia. Oczywiście nie będzie to dane raz na zawsze i ta motywacja pewnie z czasem będzie przygasać, ale właśnie mądry pedagog powinien rozpalać ten muzyczny zapał i niejako ciągle znajdywać coś, organizować dla dzieci, żeby tą motywację utrzymać na odpowiednio wysokim poziomie. Natomiast konieczne jest tutaj wsparcie rodziców, jeśli oni dadzą przyzwolenie na to, żeby dziecko poza lekcjami nic więcej nie robiło, nie grało na koncertach, nie jeździło na warsztaty, nie uczestniczyło w popisach klasowych czy innych takich świątecznych dniach w naszej szkole, to po prostu ten proces muzyczny będzie bardzo, bardzo spowolniony i dziecko będzie rozwijało się wolniej, a z czasem może pojawić się zniechęcenie i jakaś chęć rezygnacji. Dlatego tak istotna jest ta integracja z muzycznym środowiskiem. Ostatnim powodem, na który już nie za bardzo mamy wpływ, są sytuacje losowe. Zdarzają się takie tragedie jak śmierć bliskiej osoby, jakaś długotrwała choroba, być może stresująca sytuacja związana z przeprowadzką czy jakimś innym wydarzeniem w życiu. Wtedy też często uczniowie z racji tych rozmaitych obciążeń nie są w stanie kontynuować nauki. Jest to zupełnie zrozumiałe. Mądrą tutaj rolą nauczyciela jest danie dziecku wsparcia, takiej empatii i zrozumienia tego. Często też dzieciom się wydaje, że jeżeli zrezygnują z muzycznej edukacji, to nauczyciel może się obrazić, może się pogniewać i dziecku też rodzi to pewien stres, nie jest to dla niego komfortowe. Natomiast my zawsze kładziemy nacisk na to, że nawet jeżeli uczeń musi zrezygnować, to zostajemy w bardzo dobrej relacji, często też później się spotykamy, mamy ze sobą jakiś kontakt i nie traktujemy tego ambicjonalnie i osobiście. I wydaje mi się, że to jest taka kluczowa mądrość, żeby dziecko wiedziało, że nawet jeżeli coś pójdzie nie tak, oczywiście my mu damy wsparcie, pomożemy te trudności przezwyciężyć, ale jeżeli nie będzie w stanie, to dalej zawsze zostaniemy w dobrej relacji i takie dziecko zaakceptujemy. Skutkuje to tym, że uczniowie są dużo mniej zestresowani. Kochani, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jestem też bardzo ciekawy Waszych opinii, dlaczego uczniowie, dlaczego dzieci rezygnują z nauki. Podzielcie się tym koniecznie w komentarzach. Tymczasem życzę nam wszystkim wytrwałości, a dzieciom tego, żeby pięknie grały, czerpały wiele satysfakcji z muzycznego rozwoju. I widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. No to hej!